Cześć, dzień dobry. Z tej strony Piotr Słapa, Akademia Muzyki kropka p l. Dzisiaj temat o kostkowaniu na gitarze akustycznej. Pokażę Ci kilka skutecznych ćwiczeń, które zwiększą Twoją precyzję gry. Jeżeli ten temat jest dla Ciebie, to złap za gitarę i zaczynamy grać. Jak wygląda plan tej lekcji? Dzisiaj pokażę Ci cztery ćwiczenia na jednym akordzie, które będą różnić się kierunkiem uderzenia kostki. Zaczniemy od prostych schematów i następnie zagramy schematy bardziej zaawansowane. Na początku wersja dla osób początkujących. Zaczniemy od akordu e-moll. Akord e-moll wygląda tak, czyli drugi palec na drugim progu struny A i trzeci palec na drugim progu struny D. W tym akordzie aktywne są wszystkie struny. W ćwiczeniu pierwszym będziemy grać kostką tylko w dół. Zobacz, jak wygląda schemat. Czyli gramy po kolei struny E, A, E, D, E, G, E, B, E, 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 B, E, G, E, D, E, A. I na tym się ćwiczenie kończy. Teraz zagram to ćwiczenie troszeczkę szybciej. Ok, i teraz przechodzimy do ćwiczenia numer dwa. Zagramy te same struny, ale zmieniamy kierunek kostki. Będziemy grać w kierunku dół, góra. I teraz zagram szybko. Przechodzimy do ćwiczenia numer trzy. Teraz będzie trudniej. Będziemy grać tylko do góry. I troszkę szybciej. I pora na ostatnie ćwiczenie, najtrudniejszy wariant. Będziemy grać w kierunku góra-dół. I zagram szybciej.
Zróbmy małe podsumowanie. Pokazałem Ci cztery ćwiczenia, które różniły się kierunkiem kostki na akordzie e-moll. Dlaczego to ćwiczenie jest takie ważne? Ponieważ dzięki temu ćwiczeniu uczysz się, gdzie znajduje się konkretna struna. Omijamy struny, odległości się zwiększają i później w utworach będziesz grać bardziej precyzyjniej. Pamiętaj, żeby zawsze ćwiczyć takie ćwiczenia od wolnego tempa i zawsze ćwiczymy z metronomem. Teraz pora na akord E maj dziewięć dla osób zaawansowanych. Drugi palec umieszczamy na siódmym progu struny A, palec wskazujący na szóstym progu struny D, mały palec na ósmym progu struny G i trzeci palec na siódmym progu struny B. Jeszcze raz go zagram. I wszystkie te schematy kostki będą takie same jak wcześniej, czyli w ćwiczeniu pierwszym zagramy tylko w dół. Teraz ćwiczenie dwa, czyli kierunek kostki dół-góra. Ćwiczenie trzy, kierunek kostki góra. I ostatnie ćwiczenie, kierunek kostki góra-dół. Możemy to ćwiczenie jeszcze sobie skomplikować, dołożyć kolejny akord. Będzie to akord A maj dziewięć. Zobacz, E maj dziewięć gramy tutaj i możesz przesunąć ten kształt w taki sposób, żeby palec drugi znalazł się na dwunastym progu. Zagramy ten akord ze struną pustą E i zobacz, jak on ładnie gra. Czyli to mamy pierwszy akord i teraz drugi akord. Żeby połączyć te akordy, użyję schematu kostki z ćwiczenia numer dwa. Zagram troszkę szybciej. To by było na tyle. Pokazałem Ci cztery kluczowe ćwiczenia na rozwój techniki gry kostką na gitarze akustycznej. Mam nadzieję, że ta lekcja była dla Ciebie wartościowa, że Twoja technika gry po czasie będzie lepsza. Widzimy się jak zawsze w kolejnym tygodniu. Do zobaczenia. Cześć!